Zamknij sobie szybkę, panie Marcinie. Dawaj, dawaj.
10.
I na zero ruszam, tak?
Ja ci powiem. 5, 4, 3, 2, 1, go! Go! 40, prawy 2. Do prawy 4 lewą. 200, szykana od lewej. Szykana od lewej. 100, lewy 5. 100, lewy 5. Do lewy 3 długi, lewy 3 długi.
Okej.
50, prawy 5 przez szczyt lewą. Prostój. 5, prawy 5 przez szczyt lewą, prostój.
Dobrze.
100, prawy 4 długi. 50, lewy 1 z drogi. 50, lewy 1 z drogi. 150. 150, prawy 5 długi, lewą podbija. Prawy 5 długi, lewą podbija.
Lewą, dobra.
Do lewy 3. Przechodzi w lewy 3. I przechodzi w lewy 1 z drogi. Lewy 1 z drogi. Lewy 1 z drogi.
Dobra.
Prawy 2 przez most.
Dobrze.
150, lewy 3 wąsko. 150.
Lewy trzy wąsko, tak?
Lewy 3 wąsko. Uważaj, bo on zaciska.
Wiem, wiem, wiem.
50, prawy 6. 250 prostój. I tutaj na żółtym domu po prawej będzie lewy 5, zacisk do lewy 3. Lewy 5, zacisk do lewy 3. I lewy 1 z drogi. I do lewy 2, prawy 2, sorry.
Dobrze, dobrze, nic się nie stało.
Prawy nawrót, lewy 2 do szykany od lewej. Lewy 2 do szykany od lewej. Szykana od lewej. I lewy nawrót. Lewy nawrót. I prawy 4 lewą. 200 szykana od lewej. 100 lewy 5.
Do lewy 3 długi. Lewy 3 długi.
Wiem, wiem.
50, prawy 5 przez szczyt lewą. Prostój. 100, prawy 4 długi.
To co po prawy cztery długi.
Prawy 4 długi, 50, lewy 1. Z drogi. 150, prawy 5, długi lewą podbija. Prawy 5, długi lewą podbija. Do lewy 3. Przechodzi w lewy 3. I w lewy 1 z drogi. Do lewy 3, lewy 1 z drogi. Prawy 2 przez most. 150 prostój. Lewy 3 wąsko zaciska.
Wąsko. Dobrze.
50 prawy 6. 250 prostój. I na żółtej chałupie lewy 5, zacisk do lewy 3. Lewy 5, zacisk lewy 3 i w lewy 2 z drogi. Lewy 2 z drogi. Do prawy nawrót. Lewy 2 szykana lewą.
Fura zdechła. Motor. Dobra, zapierdalaj hamować. Bierz okejkę. Nie pali, dobra. Cali, cali!
I po rajdowaniu.